Stosunek narodowców do wojny na Ukrainie. Bardzo poważny temat i wielowątkowy, ale jest kilka zdań, które są bardzo podstawowe, oczywiste i po tym się pozna polskiego patriotę, narodowca, że właśnie tak rozumuje. Otóż pierwsza rzecz to podchodzimy do wojny na Ukrainie z punktu widzenia narodowego. I trzeba pamiętać, że Ukraina jest państwem sześcioetnicznym. Jest tam dominująca większość ukraińska, która przekracza pięćdziesiąt procent. Jest poważna mniejszość rosyjska, która wynosi około dwadzieścia cztery procent, mieszkająca na południu i wschodzie Ukrainy. I są trzy mniejszości, rumuńska, węgierska i polska, z zachodniej części Ukrainy. I tak właśnie jest skomponowane, skomponowane to państwo. Jest jeszcze licząca się mniejszość żydowska i mniejszość białoruska występująca na północy obecnej Ukrainy. Ukraina jest tworem postsowieckim, jest to państwo, które miało bardzo duże terytorium i w czasach Związku Sowieckiego, który tłumił kwestie narodowe, to państwo mogło bardzo fajnie istnieć i było jednym z fajniejszych, bogatszych fragmentów Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Na Ukrainie się żyło lepiej niż w Rosji. W metropoliach rosyjskich, Moskwie i Petersburgu żyło się na bardzo wysokim poziomie, na prowincji rosyjskiej żyło się źle. Natomiast mówię o Związku Radzieckim, w czasach Związku Radzieckiego. Natomiast jeżeli chodzi o Ukrainę, żyło się przyzwoicie i w dużych miastach, i na wsiach. Taka była Ukraina, taka jest, ma wielki przywilej, mianowicie ma niesamowicie żyzną ziemię, najżyźniejszą na świecie i ma wielkie bogactwa mineralne, <coughs> jedne z większych w Europie, o ile nie największe. I ta wojna to jest proces rozwalania Ukrainy, ponieważ zarówno Rosja, jak i zachodnia Europa, jak i Stany Zjednoczone nie są zainteresowane, żeby przyszła, przyszedł twór, doszedł do Europy, do rodziny państw, nazwijmy to białego człowieka, do cywilizacji euroazjatyckiej. Przypomnę, cywilizacja euroazjatycka to jest od Alaski do Kamczatki. Wszystko, Stany Zjednoczone, my, Rosja, Europa Zachodnia, Ukraina, to wszystko można nazwać euroazjatycką częścią świata, euroazjatycką i Stany Zjednoczone. No w każdym razie, no wiecie, o co chodzi.
Cywilizacja białego człowieka. I w tej cywilizacji białego człowieka jest takie państwo, nazywa się Francja, które czasami jest przeciwko Stanom Zjednoczonym, czasami jest za Rosją i one nadaje ton, pomimo tego, że nie jest dużym jakimś mocarstwem, ale jest istotne. Przypomnę, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym Ukraina mogła być drugą Francją i to przyprawiało o ból głowy zarówno Rosję, jak i Stany Zjednoczone Ameryki Północnej. I była szansa, że Ukraina zostanie mocarstwem atomowym, że będzie miała świetne stosunki międzynarodowe, że Rosjanie, Ukraińcy, Polacy i Żydzi, i y, y, Rumuni, i, i, i Węgrzy będziemy tam żyli w sposób, ja mówię my, ponieważ no ja wiadomo, że utożsamiam się z Ukrainą, jako że Polak jestem. To nie jest dla nas obce państwo. Jeżeli tam jest tak duża polska mniejszość, to to jest w jakiś sposób nasze państwo. Była taka szansa. I było no, szansa dla Ukraińców i dla Polaków i innych narodów, które tam mieszkają, natomiast zagrożenie dla interesów ruskich. Bo co by znaczyło, co by dało, gdyby na Ukrainie nagle się zrobiło lepiej, bogato, fajnie. No wiadomo, że ci biedni Ruscy gdzie by uciekli? Na Ukrainę. A więc chodziło o to Rosjanom, żeby Ukrainę rozwalić. Co by było, gdyby Ukraina była mocarstwem atomowym i na przykład wdała się w jakąś wojnę i na przykład stanęła przeciwko Stanom Zjednoczonym? No nie ma skrupułów, a co? Na przykład w Iraku dałaby wsparcie atomowe Husajnowi. I to przyprawiało ból głowy panów z Pentagonu. No i postanowili Ukrainę rozwalić. Była tam, istnieje do tej pory mniejszość postsowiecka, to jest mniejszość żydowska, która zaoferowała swoje usługi, że ona poprowadzi Ukrainę ku świetlanej przyszłości. Większość ludzi im tam uwierzyła, dała się skusić i na początku siły postsowieckie mieszały w stronę rosyjską. Do Lwowa wszyscy mówili po rosyjsku na Ukrainie. Było to specjalnie robione przez media, które było w rękach waspowskich, postsowieckich. Trudno to nazwać, bo to tutaj gdybym nazwał to, że to były media żydowskie, popełniłbym nadużycie. To był szczególny rodzaj postsowieta, który miał pochodzenie żydowskie albo mieszane, który był zafascynowany i Rosją, i Stanami Zjednoczonymi i dokonał niewybaczalnej rzeczy. Elity Ukrainy w ostatniej dekadzie dwudziestego wieku popełniły rzecz niewybaczalną, która skutkuje dzisiejszym rozwaleniem dokumentnym tego państwa. Oddały broń atomową, czyli zrezygnowali z bycia państwem poważnym. Był to cios przede wszystkim Ukraińców. Przede wszystkim w tą większość ukraińską, ponieważ Ukraińcy mieli status bardzo wysoki. To był naród, który dysponował wspaniałym państwem. Gdyby dogadali się z Rosjanami, Polakami, Węgrami Rumunami, to naprawdę byłaby to druga Francja. Bogaty, żyzny, ciekawy, wieloetniczny kraj, gdzie chce się żyć. I tutaj elity ukraińskie dokonały ciosu w interesy narodu ukraińskiego. To był wielki cios. I wtedy Ukraińcy przegrali. A to, co się teraz dzieje, to jest konsekwencja tamtej przegranej. Co się wydarzyło dalej? Na początku dwudziestego pierwszego wieku pojawili się finansiści z Zachodu, ze Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, którzy dali kasę i postsowieci, Żydzi ukraińscy, mówiąc kolokwialnie, ale nie tylko, ludzie zafascynowani Zachodem, słudzy waspów. To byli Ukraińcy i Polacy i Rosjanie w tej, w tej bandzie. Zaczęli mieszać w stronę ukraińską w sposób przesadny. Doszło do tego, że zostały naruszone interesy etniczne tych mniejszości, które na Ukrainie są, czyli polskiej, węgierskiej, rumuńskiej i rosyjskiej. Z tym, że te dwie mniejszości, polska i rumuńska, cicho siedzą, no bo wiadomo, że nie mają za swoimi plecami silnego kraju macierzystego. No co, co państwo polskie pomoże Polakom na Ukrainie? Nic nie pomoże. Cicho siedzi i uśmiecha się głupio. Dyplomacja geremkowska to jest po prostu tragedia. To, to nie jest reprezentowanie interesów narodowych. Wsparcia od państwa polskiego Polacy na Ukrainie mają za grosz. Tak samo jest z Rumunią. Rumunia jest spacyfikowana przez siły waspowskie, nie wspiera należycie Rumunów, którzy znajdują się w granicach yy, ukraińskich. A inaczej jest z Węgrami. Węgrzy mają małe, ale bitne i autentycznie węgierskie państwo. Jak tam zasiada Orban, no to Orban jest krewki i jeżeli jakaś krzywda się dzieje w enklawie węgierskiej na Ukrainie, w tak zwanym, w tak zwanej Bukowinie, no to, no to Węgrzy są ostrzy tam. Także. No ale jest inna sprawa. Na wschodniej części Ukrainy jest potężna mniejszość rosyjska, za którą powinno, czy stoi, to nie jest do końca takie pewne, ale powinno stać. W wielu sprawach stoi potężne mocarstwo Rosja, które wiadomo jest większe od Ukrainy. No i tu się zaczęła jatka. Co się okazało? Rosjanie mieszkający na Ukrainie chcieli żyć, pracować, chcieli mieć swoją autonomię, nie chcieli się odrywać od Ukrainy, bo się obawiali i obawiali, i słusznie się obawiali, bo potem przyszły wypadki, które potwierdziły te obawy, że przyłączenie się do wielkiej mateczki Rosji to wcale nie musi być korzystne, bo mateczka Rosja może ich po prostu zwinąć.
Więc oni postanowili, że stworzą swoją autonomię, że będą bronili uczciwie swojego rosyjskiego języka, że zaproponują Ukraińcom współistnienie w ramach jednego państwa na zasadzie takiej jak w Szwajcarii. I powstały Republika Doniecka i Ługańska. Ale w międzyczasie Putin nie dopuścił, żeby powstała niezależna Republika Krymu, która by rządziła po rosyjsku tam, ale lokalnie, i Krym został przyłączony do Rosji. Zwróćcie uwagę, że to się to odbyło bardzo szybko, a Donbas nie został przyłączony. Doniecka i Ługańska republiki rosyjskie, rosyjskojęzyczne, do Rosji nie zostały przyłączone, a potem w trakcie działań wojennych zostały rozparcelowane i już nie ma republiki oddolnej, sprawiedliwej, zbudowanej na zasadzie wyborów demokratycznych, Donieckiej i yy, Ługańskiej. Nie ma. Nie ma. Także tutaj widzicie Państwo, że ta Rosja o tak broni tych Rosjan, ale tak naprawdę to bardziej może i zniewala. No i co? No i potem powstała y, sytuacja, gdzie y, duże pieniądze poszły na rzecz y, oligarchów i tej elity związanej z Zełenskim, czyli elity żydowskiej, która rządzi na Ukrainie. No i oni się postawili Rosji. Rosja zrobiła specjalną operację wojskową, czyli wojnę, która się toczy. I ofiarami w tej wojnie są Ukraińcy, Rosjanie mieszkający na Ukrainie, Polacy, Rumuni i Węgrzy i Białorusini, którzy tam mieszkają. I my przede wszystkim z powodu tej wojny ubolewamy. Nie widzimy sensu włączania się w tę wojnę po stronie pana Zełenskiego. Uwaga, to nie jest strona ukraińska. Pan Zełenski nie reprezentuje interesów narodu ukraińskiego, ani nie, nie reprezentuje interesów Ukrainy jako takiej. On reprezentuje interesy postsowieckich, żydowskich oligarchów, amerykańskich oligarchów, Bidena, Izraela, Wielkiej Brytanii. Natomiast to nie jest człowiek, który jest przyjazny Polakom, narodowi polskiemu. Proszę nie mylić narodu polskiego z panem prezydentem Dudą. No, my mamy aferę podkarpacką, czyli tak naprawdę akcję służb waspowskich, które zniewoliły, zniewalają polskich polityków. I no, ten wątek powinien dla nas być po prostu absolutnie już ten sam wątek afery podkarpackiej powinien zmrozić wszelkie kontakty i popieranie Ukrainy, bo no niestety wygląda na to, że ta wielka pomoc, jaka jest okazywana Ukraińcom przez siły rządowe, ze szkodą dla narodu polskiego zamieszkującego Polskę, to jest wymuszenie rozbójnicze. To jest oszustwo. Także tutaj sprawa jest, sprawa jest właśnie taka, Także my powinniśmy te wszystkie sprawy punktować i podkreślać jedną rzecz, że nie może Polska stanąć w tej chwili do wojny z Rosją, bo zostanie zniszczona, zniszczona i trzeba podkreślać, że wiele wskazuje, że kilka elementów wskazuje, że Rosja ma w zamian za neutralność w wojnie Stanów Zjednoczonych z Chinami dostała, ma dostać pas Europy do linii Hamburg-Triest, czyli kawałek Niemców i kawałek Niemiec, Polskę, a to, co widzimy, to jest element wyludniania tego terenu z ludzi, ponieważ ktoś uznał nas za zbędny balast, że Europa Środkowa ma być dla Rosji, ale bez zbędnego balastu, bez konkurujących w sposób naturalny z Rosją na tym terenie, na tym terenie narodów. Więc, więc taka jest moja wizja tej całej sytuacji. Powinniśmy w tej chwili jako sprawę życia i śmierci potraktować ogłoszenie neutralności i nieangażowanie się w wojnę Polski z Rosją, a całą tą wojnę, cały ten rozbiór Ukrainy powinniśmy potraktować z wielkim zrozumieniem, z ubolewaniem i ze świadomością, że jednym z elementów, które ma nadejść, ma być wojna, spór polsko-ukraiński i my nie chcemy ani wojny z Rosją, ani sporu, wojny, rzezi polsko-ukraińskiej. Trzeba to podkreślać. No takie w tej chwili przychodzą mi refleksje i chcę się z nimi, chcę się nimi z Państwem podzielić. Czołem Wielkiej Polsce.
Jestem tobą, między nami zawarł czas, moje dłonie ciało twemu dają kształt. W moim sercu serca twego słyszę rytm. Jestem tobą, A to będziesz ty!